Cześć, witajcie, ja oczywiście jestem hincul i w oczekiwaniu na nową aktualizację, chociaż już ponoć serwery ruszyły, chciałbym Wam powiedzieć o jednej istotnej sprawie. Może dla tych graczy wymiataczy, którzy grają na wyższych levelach, nie będzie to istotna sprawa, ale są też gracze, którzy grają na niższych levelach i tutaj dla nich ta informacja będzie bardzo istotna. Wargaming troszeczkę zaskoczył, dlatego że nie informowali zbytnio o takim posunięciu, a zrobili to, co zrobili. Dodatkowo będziecie mogli zdobyć jeden z trzech czołgów. A jakie to czołgi? Patrząc ogólnie na tutaj ich całe te update'y, no to mamy nowe niby karty, mamy nowy kontrakt, no i oczywiście nowa aktualizacja łącznie z nowym sezonem. A jeżeli chodzi o pojazdy, te, które możecie zdobyć, jest ich trzy, ale tylko jeden możecie sobie wybrać. Tak, to jest upamiętnienie D-Day, wyzwanie D-Day, wyprzedaż i tak dalej. Tutaj będziemy mieli pewnie pojazdy francuskie, brytyjskie i amerykańskie w lepszych cenach. Słuchajcie, tutaj chodzi o wyzwanie. Co takiego musimy robić? Musimy zdobywać punkty, abyśmy mogli sobie wybrać jeden z tych trzech pojazdów. HMH AMX 1357, bardzo fajny light. Mister Ziahal, czyli M4A4 FL10 i T26E3 Orzeł 7, czyli Eagle. Ten pojazd już był kilka razy chyba do zdobycia, o ile dobrze pamiętam. Szakal, nie pamiętam, czy Szakala mieliśmy do zdobycia i również nie pamiętam, czy czasem nie był właśnie AMX 1357 do zdobycia. Są to czołgi premium, tak więc no słuchajcie, darmówka, warto skorzystać, tym bardziej tak będziecie grali, tak będziecie grali. Należy zdobywać punkty. Ile punktów? Tutaj mamy podaną ogólną, łączną liczbę, jest to 350 punktów, tak? Tak więc 350 punktów. Podejrzewam, że nie będzie to jakieś duże wyzwanie. Od dzisiaj akurat to wchodzi aż do 20, tak więc no trochę czasu jest. I te pojazdy, które tutaj Wam powiedziałem, będziecie mogli sobie po prostu jeden z nich wybrać. Czy jest napisane, co musimy robić? Zniszcz jeden pojazd niemiecki w bitwie, tak więc Niemcy będą miały przerąbane. I dostajemy 500 srebrników i jeden punkt. Zdobądź 1000 lub więcej PD w dowolnej liczbie bitew i to samo mamy 500 srebrników i jeden punkt. Tak więc podejrzewam, że to szybko wbijecie. I teraz Wracając do głównego tematu, co WG takiego zrobiło, o czym wcześniej nam nie mówili. Słuchajcie, dostały pojazdy buffy. Tak, tutaj można śmiało powiedzieć, że dostały buffy. Dodatkowo jeszcze w tej aktualizacji, też już Wam mówiłem, wchodzą medale na zimną wojnę. I tutaj te medale akurat właśnie widzicie. To jest dopiero pierwsza fala tych medali. Spodziewajcie się, że tych medali będzie więcej na zimnej wojnie. I teraz tak, mapa oczywiście Siewierogorsk powraca, to już mówiłem, ale teraz wracając właśnie do najważniejszego, gdzie to jest, czekajcie, tu. Tutaj mamy buffy dla pojazdów. Praktycznie no w większości chyba, każda nacja dostała jakiegoś tam buffa. Czechosłowacka, polska, chińska, francuska i tak dalej, i tak dalej. I teraz o co tu dokładnie chodzi? Słuchajcie, pojazdy od Koluszenki, na przykład czechosłowacka machineria, do pojazdu szóstego tieru, czyli Ziśka Szkoda, jest to nic innego jak premka, tak, dostały buffa i w każdej nacji właśnie bardzo dużo pojazdów niemieckich dostało buffa, zresztą zaraz wam pokażę. Zobaczcie, jaki buff? Buff do pancerza, nic więcej, znaczy do pancerza, przepraszam, do punktów HP. Na przykład Koluszenka miała wcześniej tylko 120 HP, teraz będzie miała 220, a Ziśka Szkoda miała 750, będzie miała 850. Zerknijmy na nasze polskie machinerie, co tutaj się zmieniło. 4TP to jest też właśnie taki mały pirdek ze 110 na 210. Pudel. Pudel z 750 na 855. Bugi, proszę bardzo, Bugi tutaj nawet sporo zyskał. Mamy 905, 955. Nie wiem dokładnie, o co tutaj chodzi. 840, 800. Nie wiem zbytnio, o co tutaj chodzi w tym. Czy to są dwa jakieś te? Nie, nie wiem zbytnio, o co tutaj chodzi. Może chodzi tutaj o te pierwsze, jak na przykład pojazd rozwijamy, o pierwszy ten pakiet. Może i tak, trudno mi powiedzieć, ale no mamy maksymalnie, Bugi dostał prawie 1000 HP, ten pojazd będzie posiadał. Lecąc dalej, zobaczmy na pojazdy chińskie. I tak, WZ 131G FT. I tutaj mamy, było 550, będzie 650, to jest niszczarka. I tu jeszcze mamy Type'a 64, 580 na 720. No jest tych naprawdę buffów bardzo dużo. Teraz zobaczmy na pojazdy francuskie. Tutaj lighty prawdopodobnie. Oj, oj, oj. Ile tego jest? Zobaczcie. AMX LTEC BIS z 320 na 550, 200 HP więcej. To jest, kurczę, naprawdę niesamowity przyrost, bardzo duży przyrost. Będziemy mogli sobie na więcej pozwolić, zdecydowanie. Nie wiem, dlaczego akurat takie rozwiązanie Wargaming tutaj wprowadza.
Na pewno bitwy będą troszeczkę dłużej trwały, jeżeli mamy więcej HP do zbicia, tak, na danych pojazdach. Czekajcie, tu jest niszczarka FCM 36 pak ze 180 na 315. No warto pograć takimi maszynami. A czekajcie, AMX 105. Interesują mnie pojazdy amerykańskie. Poczekajcie, gdzie one są? Tutaj. Czy Hellcat dostał? To jest ciekawe. No tutaj dla mnie to jest trochę niezrozumiałe, bo zobaczcie, dali buffa do T-Rexa. On miał i tak bardzo dużo HP w porównaniu do innych pojazdów na tym samym tierze. <laughs> Miał 250, gdzie inne miały po 140, no tak jak tutaj właśnie M2 Light. No to teraz tak, M2 Light chyba to będzie maksymalne 300 HP, a T-Rex będzie miał 390, tak więc już nie będzie tak dużej różnicy pomiędzy tymi pojazdami, ale no mimo wszystko T-Rex dostał, kurczę, sporego buffa. 390 będzie miał HP. Tyle ten pojazd obecnie będzie posiadał. I teraz poczekajmy sobie, zobaczymy. Rover 600 na 740, T22 Proto, czyli ta jedynka z 200 na 220. Nie wiem, to może wieża, nie wiem, tutaj tych dwóch wartości nie bardzo obczajam, o co im tutaj chodzi z tym. Shermany dostały również buffy. Czekajcie, tutaj mamy tak, M6, o właśnie, M6. Było 850, tutaj 950, 895 na 1000. 1000 HP pojazd szóstego tieru. Tyle będzie teraz jego pancerz, znaczy pancerz HP, punkty wytrzymałości, to sporo, naprawdę sporo. Wolverine, czyli niszczarka moja ulubiona, na piątym tierze. 360 chyba ona posiadała, tak? Tak mi się wydaje, nie pamiętam dokładnie. Czy tutaj będzie? Nie, jeszcze mogli nie wprowadzić tych zmian. A poczekajcie, zerknijmy zaraz na tankopedię, jak to teraz będzie wyglądało. Ale gdzie jest właśnie Hellcat? Czy jest gdzieś w ogóle Hellcat? Dostał Hellcat, tak. 105 nawet, czyli ta premka, 600 na 710, a zwykły? Jest, też dostał buffa. Też dostał buffa, tak więc słuchajcie, jeżeli gracie na niższych tierach, a wiem, że wielu graczy gra na piątkach, na szóstkach, a są tacy nawet, co grają niżej, to warto zerknąć i zobaczyć sobie właśnie, jak pojazdy teraz wyglądają. Poczekajcie, zobaczmy tanki i zobaczymy właśnie Amerykańca, Wolverina weźmy. Weźmy Wolverina, weźmy niszczarki i gdzie one są? Gdzie one są? Jackson jest tutaj, dobra. Zaraz zobaczymy. No tutaj jest 340, tak? 340 on ma. Dajmy mu wszystkie zmiany. Już jest 360 i on chyba tyle będzie, znaczy tyle posiadał, a teraz będzie posiadał więcej, tak? 360 było, jest tutaj, tak, 360 to była jego maksymalna wartość, a teraz będzie 500.
Nieźle, nieźle. Aha, tak, to są chyba pakiety, tak, tutaj się pakiety zmieniają, czyli 340, ten pierwszy pakiet, czy tam drugi, później mamy maksymalny 360, a teraz będzie miał 470 do 500, tak więc bardzo dobrze. T67 również 500 HP. Tak więc słuchajcie, podsumowując całe to zamieszanie z tym, tutaj te pojazdy na niższych tierach dostają buffa. Czy dobrze? Ja bym wolał również, żeby te pojazdy były odgraniczone właśnie od pojazdów, no grały na przykład maksymalnie do siódemek. Wolałbym coś takiego, na przykład te szóstki, żeby nie grały z ósemkami, bo ósemki są potężne. To, że pojazd dostał tutaj, patrząc akurat, no, prawie te 100 coś HP, to wcale nie zmienia jego żywotności w bitwie, tylko więcej ta ósemka zrobi na danych pojazdach, na tych niższych tierach, tak? Wolałbym, żeby nie było takiej przepaści, no bo kurczę, taki Hellcat, gdzie posiada 675 HP, a teraz wiemy doskonale, że są nawet ósemki, które biją czasami nawet i za więcej, no to czy to coś zmienia? Wolałbym, żeby te pojazdy grały maksymalnie do siódemek na przykład, preferencyjny matchmaking, a najlepiej gdyby zrobili coś takiego, tak jak jest na zimnej wojnie i to dużo graczy przyciąga, że nie ma tak wielkiej różnicy pomiędzy tymi poziomami, gdzie mamy na przykład pierwszą erę, no i tam mamy, można powiedzieć, ósemki, powiedzmy dziewiątki, dziesiątki, tak? Nie jest aż tak duża różnica pomiędzy tymi pojazdami. I chciałbym właśnie, żeby coś takiego tutaj zrobili, że szóstki maksymalnie mogłyby widzieć na przykład siódemkę. Tak samo siódemka do ósemek i tak dalej, i tak dalej. Nie? Ósemki już też mają przerąbane na dychach, bo dychy są dość potężne. Dużo tych dych jest i no teraz grając na ósemkach, no jest naprawdę, nie jest łatwo, tak bym powiedział. O, nie jest łatwo. Tak więc słuchajcie, mamy buffy dla tych małych czołgusiów. Jeżeli ktoś gra na tych niższych tierach, no to tutaj słuchajcie, jest dobra wiadomość, pojazdy zostały zbuffowane, jeżeli chodzi właśnie o punkty wytrzymałości. I tyle. Dzisiaj oczywiście będzie live, będę Wam starał się zaprezentować nowy pojazd, kto wie, może jakieś karty, kto wie, może jakieś nagrody. Zobaczymy, co takiego Wargamingi nam tutaj sprezentują, a dodatkowo mamy jeszcze nową mapę, tak? Tak więc zapraszam dzisiaj na live'a i będziemy starali się również expić, robić, wbijać punkty na jeden z tych pojazdów. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia, hej!